Cześć, witam Was z tej strony Lynxu, kanał Pay to Win. Zapraszam Was dzisiaj na kolejną przygodę w polowaniu w grze Cabela Big Game Hunter Pro Hunts. Jak widzicie, już mam sporo tutaj wykonanych tych zadań pobocznych. Tym razem wybierzemy się może tutaj na jakieś polowanie na jelonka. Jak widzicie, musimy upolować go, upolować trzy białe jelenie z e, strzelby. Może być to problematyczne, ale weźmiemy sobie, że tak powiem, w sumie nie weźmiemy sobie, bo nie mam, a wydawało mi się, że mam, mam tylko poczwórną, że tak powiem, e, zooma. I weźmiemy sobie binokulary, mam tylko pięciokrotne. To nic tu nie zmienimy. Spróbujemy go upolować. Gdzie to jest? Na zadanie możemy zrobić trzy i pół tysiąca niby i wydaje się to proste. Proste. Ale zobaczymy, jak to wygląda. Wiemy, że jelonki... Co tu jest? Tak blisko mnie. Mhm. Idziemy, skradamy się. One gdzieś się tam pasą. O, patrzcie. Tak, pasą się same samice, z tego co widzę. Świetnie. No cóż. Sam-, samice nam nie są potrzebne w tej chwili. Musimy wyruszyć do innego miejsca, w którym mogłyby się ewentualnie paść. Na przykład tu. Zwłaszcza, że mamy godzinę, jak widzicie, w której zwierzaki te nie słyszą mnie chyba. Co to jest? Królik! O masakra, się wystraszyłem. A jednak mnie zwęszyły. Nie są takie głupie. Tu króliki hasają. Na tej planszy jest bardzo dobrze polować na te małe szkodniki przy pomocy strzelby. Tylko tą strzelbę najpierw trzeba kupić. Jak ją kupię, to wykonam to osiągnięcie. Tam jak widzieliście, zostało mi chyba tylko to i kojoty, o ile się nie mylę, z łuku. Może uda mi się nakręcić następny odcinek, jak właśnie poluję na te króliki. No i mamy na oku jednego jelonka. Pytanie jest tylko, czy uda nam się go upolować. Zbliżamy się powolutku. One wyruszył tutaj właśnie z tej polany z dwoma samiczkami. I udaje się w kolejne miejsce żeru. Zakładam, że tam jest pewnie smaczniejsza trawka. Na szczęście wiatr jest po naszej stronie. Natomiast, żeby go dopaść, będziemy musieli się troszkę namęczyć.
Tupią sobie radośnie swoimi kopytkami w ziemię. Ale nie z nami takie numery. Już nie jednego misia my upolowaliśmy, czy jelonka. Chociaż w sumie... Już mi się wydawało, już mam zwidy, że to jakieś jelonki siedzą. No są niedaleko, ale jednocześnie są blisko. Nasz oznakowany tupie sobie radośnie, słyszymy go. I podążamy za nim. Proszę Państwa, widzimy jelonka. On też mnie widzi. Czy się nam, nam uda w niego trafić? Trafić się uda, ale czy trafimy w jego punkty witalne? Kiedy on się kima bezczelnie? O, wstawaj. Miejmy nadzieję, że trafimy. Jest. Jest. Proszę Państwa, prosto w...
Lung shot, nice and clean.
Nice and clean, dokładnie. Śledzimy teraz dziada. Będzie nasz, nasze pierwsze trofeum. Jeszcze mamy trzy, że tak powiem, do wykonania. Gdzie nasz?
Too much hunting here recently. You should try your luck somewhere else. Let this spot cool down.
Gdzieś w tym kierunku padł. No tutaj już raczej nie uda nam się znaleźć, że tak powiem, jakichkolwiek jelonków.
Good job. Two more trophies to go.
Okej, dobra. Lecimy dalej. W polowaniu następnego jelonka. O kurde. Myślałem, że się udamy tam, ale to jednak to nie były jelonki, tylko to były prosiaczki. Udamy się do miejsca, gdzie one będą się poić. E, mam nadzieję, że to będzie to miejsce lub to. One są niedaleko obok siebie. Jest godzina, jak widzicie, dwunasta czterdzieści dziewięć. O tej godzinie jelenie, e, że tak powiem, poją się. A zwiewajcie świniaki, byle nie na mnie. Chociaż w sumie świniaki tak samo mogą spłoszyć inne zwierzęta. Tyle, tyle w tym kierunku chyba nie było żadnego jelenia.
No i ktoś tam jest. No widzę. Dzikie świnie. Czyli całkowity niewypał, jeśli chodzi o miejsce. Musimy spróbować w takim razie udać się dalej. Lub tu. Wzdłuż rzeki. Jest to trzysta metrów dalej. <clears throat> Nie słyszę żadnego radosnego tupania. O! Co tam mamy? White-tailed deer, female. Oczywiście samica. Samice nas nie interesują. Potrzebny jest nam samiec z odpowiednim porożem. Im większe, tym lepsze, że tak powiem, większa ilość punktów.
The wind can change without warning. Always make sure you adjust your position to be downwind from your targets.
Dziękuję za podpowiedzi, naprawdę są użyteczne. Brakuje mi właśnie tego, żeby te podpowiedzi dało się na przykład wyłączyć. Czy mi się wydaje, czy mi się nie wydaje, czy spłoszyłem właśnie jakąś samicę. Samicę sobie mogę płoszyć. I cały czas ją płoszę. Nie widzę jej, ale ona już widzi mnie nawet przez te skały. Znaczy przez tą trawę, że tak powiem, drzewa. Hmm. Idziemy dalej więc. Jak widzicie, trzeba się trochę naruszać wszędzie. A w końcu udało nam się złapać kolejnego przyjaciela. Spróbuję się schować gdzieś tutaj na drzewie albo za drzewem. O nie, zapach leci prosto na nie. On mnie już w sumie zaczął chyba widzieć. Albo po prostu mnie czuje już. sto trzydzieści yardów. Jest to spory kawałek drogi. Nie jestem w stanie, czy jestem w ogóle... Czy mam możliwość go dosięgnąć. Tak jak mówiłem, jest spora pojenia. A nie chciałbym go spłoszyć, tylko żeby dotrzeć tam, kiedy zapach leci akurat prosto na niego. Widzicie, nieważne co się dzieje, zapach leci prosto dokładnie na niego. A to mam jeszcze sześć metrów, żeby dotrzeć do punktu ułatwiającego nam strzelanie. Jest to jakieś drzewo, z tego co widzę. One tam tu śmigają. On nerwowo czuje chyba zapach, ale już jest sto yardów tylko. Tylko że ma dwie samice. A samice w tej grze pełnią rolę czujnika, że tak powiem, bo idealnie im pomaga, że tak powiem, ostrzega samce przed nadchodzącym łowcą, czyli mną. One mają wzrok zupełnie jak mamy nasze, które chronią właśnie dzieci swoje. Nasze mamy, tak, które chronią nas, dzieci, jako dzieci, już jest coś nie tak. Już czują zapach.
Niech ten się trochę uspokoi. Chociaż zapach nadal czuję. Czego widzę? Tak, widzę go. I on też mnie widzi. Spróbujemy zaryzykować. Kto nie ryzykuje, ten nie je. Miejmy nadzieję, że trafimy w te płuca. Pięknie! Trafiłem w żołądek, więc będę miał ujemne punkty. Chociaż w tej tak zwany sloppy shooting, czyli, czyli jak widzicie minusowe punkty.
That's sloppy shooting, friend. We always aim for a quick, clean kill. Next time, put your sights just behind the shoulder bone.
Zobaczcie, jak śmiga swoje ostatnie punkty życiowe. Mam, miejmy nadzieję, że padnie zaraz. Śledzimy go. Trochę niefajnie się stało, że trafiłem w żołądek. Mamy tylko trzy godziny do końca. Myślę, że nam się uda. Jak widzicie, przeskakujemy z tego terenu na jednego terenu na drugi. Padł gdzieś tutaj przed nami. Dlatego dobrze jest go właśnie zawsze zaznaczyć sobie, gdyż potem będziemy go widzieć. I możemy łatwo do niego dotrzeć i go zebrać. No widzicie, minus sto punktów.
Almost there.
No ale zebraliśmy to trzecie.
One trophy left to complete the hunt.
Znaczy, zebraliśmy drugie trofi. Teraz musimy wybrać miejsce, gdzie mamy się udać. Chociaż one już wszędzie, że tak powiem, mogą być... No one teraz no, zaczynają chyba szamać.
Watch the wind. You don't want to get caught flat-footed if you're suddenly upwind of the animals.
Co ty nie powiesz? Możemy spróbować się udać w tym kierunku. Jest tam sporo, widzę już samców. Znaczy samców, no widzę jakieś, jakieś ruchy tam. Czyli dźwięki, jakie dobiegają. Co to jest? Skupmy się. Samica, królik jakiś gdzieś tu kiza. Nie no, samice mnie nie interesują. Samice dają za mało punktów. Właściwie to nie dają w ogóle punktów. Coś tu kica co chwilę. Dobra, czyli w tym miejscu na pewno nie znajdziemy samca. No to gdzie tu znajdziemy kogoś, kto coś je? Zakładam, że gdzieś tam. Tylko że tam dotrzeć, będziemy musieli spłoszyć te biedne samiczki. No cóż.
Znowu jak je spłoszę, to one później ruszą w inny teren, że tak powiem, i może być problem potem ze znalezieniem. To nic, udajemy się do następnego punktu. I znaleźliśmy naszą ostatnią ofiarę. Tylko że mamy problem, gdyż, jak widzicie, wiatr nie jest przychylny. Nasz jelonek gdzieś tam wędruje z samiczką znowu. O. Może nie jest jakiś super to okaz, ale jak się nie ma, co się lubi, to się akceptuje to, co się ma. O. Młodziutki, głupiutki, że tak powiem. Spróbujemy się zakraść do niego. Pośród drzew, tylko tu, tak jak mówiłem, jest ta samica, która wszystko widzi. Ja chcę tylko tego jelonka upolować. Już tak dużo nie wymagam. Nie, chyba nie trafiłem w to, co chciałem. Eee, udało się. Proszę państwa. W obydwa. To chyba go nie oznaczyłem.
Double lung shot. Excellent shot placement. Won't go far.
A nie, oznaczyłem go. Dobra, patrzmy, jak ucieka. Bye, bye, bye. No, już zwolnił. I niestety
I don't expect you'll get another good shot here today.
udało mi się znaleźć wszystkie trzy, że tak powiem, jelonki i je upolować.
The local game needs some time to settle down.
Zobaczymy, jaki dostaniemy, jakie dostaniemy kredyty za to zadanie. tysiąc dwieście za samego jego, za double long shot. I wykonaliśmy główną misję, widzicie, trzy na trzy. Dostajemy pięćset siedemdziesiąt jeden doświadczenia dodatkowo i pięćset, pięć tysięcy dwieście kredytu. No, to myślę, że to jest całkiem porządna kwota. No, to myślę, że byłoby na tyle. Z tej strony Linksu, kanał Pay to Win. Pozdro.